Ja jestem dzisiaj na Oderce, jest po dziewiętnastej. Niebo dzisiaj lekko zachmurzone. Będę próbował złowić sandacza. I zaczynam od swojej ulubionej gumki od Westina. Zobaczymy, coś będzie działo. Co tam? Gdzie na spinning? Nie. Wiem. Dzisiaj byłem z Pati, ani brania. Z Patrycją nockę siedziałem, ani brania. <clears throat> Pierwsza główka bez brania. Jestem na drugiej. No, niepotrzebnie słońce wyszło, trochę popsuło temat. Fajnie było już, pochmurnie. Ale nic nie gania. W ogóle bolenia nie widać. Siedzi. Nieduże coś. O, sandaczyk? Chyba sandaczyk mały. Jest. Pierwsza ryba, o którą nam chodziło. O kurde, pod oko złapany. Aj, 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 aj. Taki nieduży. Mam nadzieję, że nic mu nie będzie. Poszedł. Aj, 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 był pstryk. Było branie. Sandacza. Przydzwonił. Aj.
O, o bóbr. Bóbr, a tam w drugiej wodzie płynie. Dobra, nie będę go stresował. Kurwa, było branie. Ja pierdolę. Nie, kończę łowienie, poddaję się, kurczę. To jest jakaś rzeźnia, co tu się dzieje, jestem masakrycznie pogryziony. Tak nic nie chodzi. Nic nie widać. Mega słaby dzień.